Cześć Wam, moi drodzy, witajcie szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku z Piękocina koło Milicza na Dolnym Śląsku. Żegnam i żegnam tą główną część sezonu i coś pożegnać nie mogę. Po drodze w Skoroszowie widziałam, sprzedawali podgrzybki, także jeszcze chyba się fajnie dzieje z podgrzybkami. Wczoraj zresztą byłam koło Środy Śląskiej i też były młode, ładne podgrzybki. Nie robiłam żadnego filmiku z wczoraj takiego dłuższego. Mm, więc mam wszelkie podstawy ku temu, by sądzić, że jeszcze da się nazbierać podgrzybków brunatnych, ładnych, młodych, we wspaniałej formie. Mm, dzień cudowny po prostu, fantastyczna pogoda, światełko, yy, świeże powietrze, tak dosyć ciepło, przyjemnie jest naprawdę. Cieszę się, że tutaj wylądowałam. Zapraszam na spacer. Zobaczymy, co się dzieje w piękocińskich lasach. Chodźcie ze mną to sprawdzić. A zaczynam nie byle jak, bo od mleczajów rydzów. Obrodziła znowu miejscówka, znaczy nie tak obficie jak dwa tygodnie temu, ale jeszcze są trzy mleczaje rydze. Pyszne i pięknie kolorujące moje ostateczne koszyczki, które staram się prezentować po każdym wyjściu. Tu dwa tłuściutkie rydzyki. I jeszcze jeden mały koło koszyka. Cudowne i wszystkie zdrowe. Zobaczcie, jak wyglądają. Od spodu mleczaje rydze mają pomarańczowe blaszki, wydzielają pomarańczowe mleczko i takie mają strefowane kapelusze, takie jakby kręgi. Uwielbiam. Podgrzybki też są. Jak widzicie, już trochę nazbierałam. I tutaj też tak samo jak wczoraj koło Środy Śląskiej jeszcze się pojawiają te piękne maluchy. Więc cudownie. Sezon jeszcze trwa szesnastego listopada. Dzisiaj mam o niebo lepsze światło do zbierania pieprzników trąbkowych. Nowa rekomendowana nazwa lejkowce trąbkowe. Bardzo fajne grzybeczki. I cały czas rosną. Ostatnio zostawiłam dużo. Dalej są i dalej widzę, że są młodziaki.
Jak one rosną, to często naprawdę dużymi grupami można się obłowić. A są to dosyć mało znane i niedoceniane grzyby, naprawdę smaczne. Mają takie ładne żółte trzony i rosną bardzo długo w sezonie, spokojnie do pierwszych przymrozków. Kiedyś myślałam, że tylko w lasach świerkowych w górach, świerkowych i jodłowych, ale okazało się, że nie, że spokojnie też po prostu w lasach sosnowych. Pieprznikami trąbkowymi można się obłowić dosłownie w błyskawicznym tempie. I wymyśliłam sobie, że zrobię z nich jakąś taką azjatycką zupę. No i też mojej kumpeli, która ma dzisiaj urodziny, posmakowały, więc, więc śmiało można zbierać. Szukam trochę usprawiedliwienia, ale chyba nie muszę. Widzicie, że rosną w sosnach i w brzozach tutaj. Ale prześliczny dzisiaj dzień, co nie? Tutaj bardzo ciekawe grzyby, które już Wam pokazywałam w tym roku. Pałecznice rurkowate, które uwielbiają rosnąć w olchach. Takie pałeczki, widzicie? Dosyć duże, potrafią być ogromne wręcz. I są to rzadkie grzyby. Dosyć rzadkie. W takim lasku. Trochę ich tu jest. Super.
O, fajnie, trafiły się jeszcze maślaki zwyczajne na łące graniczącej z sosnami, którą obczajam pod kątem mleczajów rydzów. Co za przepiękny dzień. Wow. O, i wodnichy późne, też grzyby jadalne. I to jest właśnie środowisko, które lubią zarówno wodnichy późne, jak i maślaki zwyczajne, jak i właśnie rydze, ale rydze są rzadkim kąskiem w moim życiu tutaj na Dolnym Śląsku. Bardzo dużo ich namierzyłam na, w Beskidzie Niskim w tym roku, ale wtedy jeszcze ich nie lubiłam. Polubiłam je dokładnie jak wróciłam do domu. No i wodnichy późne. Co prawda, jak się wczoraj fot wieczorem naoglądałam na Facebooku z doniesieniami głównie z Wielkopolski, ale też wyżej, gdzieś tam z okolic Torunia, no to myślałam, że lepiej się tutaj jeszcze będzie działo z podgrzybkami. W końcu Milicz od Wrocławia to jest w stronę Wielkopolski mniej więcej. No ale nie, już na wykończeniu zarówno tutaj, jak i, jak i w mojej wczorajszej miejscówie koło Środy Śląskiej. Chociaż tam były takie ładniejsze, jeszcze idealniejsze. Tutaj kilka takich naprawdę ładnych, a reszta już takich średniaków. No ale jeżeli mieszkacie gdzieś tam w Wielkopolsce, czy <laughs> bardziej na północ nawet, to może się u Was fajnie dzieje. Dajcie znać w komentarzach. Widziałam po prostu piękne, po kilka wiaderek takich idealnych młodzieniaszków, jak u mnie były miesiąc temu koło Środy Śląskiej i tutaj w Piękocinie. Fajnie, że jeszcze coś się dzieje. Piękny dzień, od jutra już w nocy przymrozki, więc myślę, że to się wszystko pokończy. Rozglądałam się też po różnych krzaczorach liściastych za boczniakami ostrygowatymi. Jest dużo różnych wynalazków, ale te sobie zostawmy na kolejne miesiące, kiedy już nie będzie żadnych standardowych grzybów i będę Wam pokazywać różne grzyby rosnące na, na drewnie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa! Ponieważ zostało mi jeszcze trochę światła, to zajrzałam sobie koło Piękocina. Jest taki zakątek z dużą ilością powalonego drewna, do którego zawsze chciałam zajrzeć. Yy, zobaczyć, co tutaj się dzieje, czy może mogłyby tutaj rosnąć boczniaki ostrygowate. Nie wiem dokładnie, jakie są tu drzewa powalone, ale ogólnie wygląda to dosyć ciekawie, tak jakby tu wiosną mogły rosnąć naparstniczki czeskie nawet. Się rozglądam, gadam do Was, ale się rozglądam. Mm.
Fajnie to wygląda i oczywiście nigdy nie tracę nadziei, że kiedyś znajdę stanowisko żyłkowca różowawego na Dolnym Śląsku. To by były, to by było coś. Póki co tylko widzę purchawki gruszkowate i całkowicie stare lejkówki szarawe i gąsówki fioletowawe. No ale to jest właśnie takie miejsce, gdzie mogą takie grzyby być. Pokażę Wam te purchawki gruszkowate stare, które bardzo fajnie wyglądają. Jest ich tutaj naprawdę dużo, wszędzie. Oczywiście wszystkie purchawki, jak są młode, się nadają do jedzenia, ale nie te, te już są całkiem stare. Fajnie rosną, aż wchodzą na drzewo. No i widzicie, jaki fajny zakątek. Bardzo, bardzo mi to wygląda dobrze na <clears throat> wiosenne grzyby z jakiegoś powodu. Widzicie, jakie ogromne lejkówki szarawe. Ogromniaste, ale są jeszcze, widzę, młode nawet w miarę. Albo i całkiem młode. Grzyby niejadalne. A nawet przy jakichś większych ilościach to mogą zaszkodzić. No ale miejsce jest naprawdę super, już dosyć ciemnawo. Ciekawa jestem, co by się tu mogło dziać na wiosnę. No, jeszcze młode opieńki ciemne. Już raczej, raczej się widuje w stanie zejściowym, ale młode kępeczki też się jeszcze przytrafiają.